Chodź, zamknij oczy. Sara, jesteś gotowa na efekt finalny?
Tak. O wow. Włosy są super, makijaż też, w ogóle stylówka totalnie w moim stylu. Ale wiesz co, chyba najważniejsze jest to, co się stało w głowie przez ten czas. Zmieniło się moje podejście do aktywności fizycznej.
Możesz mówić, że nadal wiesz, nadal się akceptowałaś, ale ja widzę, że jest ogromna zmiana teraz. Ja widzę Sarę 45 dni temu, a Sarę teraz i widzę ogromną pewność siebie, ale to jest początek. Chciałbym Ci podziękować za to, że Cię poznałem, że jesteś taką cudowną osobą i nie chcę tego kończyć, bo tak to brzmi, że jakby kończę to, ale chcę mieć dalej z Tobą kontakt, dalej Cię wspierać, bo jesteś cudowna i jesteś wspaniałą osobą i wiem, że jeszcze wiele osiągniesz. To jest dopiero początek. Boże, nie płacz! Od serca. Ja też Ci dziękuję za wszystko i będę cały czas przy Tobie, już nie na taką skalę, ale dalej będziemy ze sobą pisać i się wspierać i będę przy Tobie. Obiecuję. <laughs> Ja się mega cieszę.